Witajcie, z tej strony jacekstanek.pl, ze stanekjacek.pl
I Marek Marek z marek.pl.
Dlaczego teraz nagrywamy dopiero to wideo?
Bośmy, kurde, walczyli pół dnia.
Bośmy walczyli, no nie?
Dochodziliśmy do siebie po wczorajszym wyzwaniu.
I co to jest najważniejsze właśnie w tym, żeby spotykać się w gronie najlepszych przyjaciół?
Tak jest, tak, tak.
Maruś, czy mam rację?
Masz rację, Jacusiu, to są naprawdę bardzo ważne chwile.
To są ważne chwile w życiu, aby się spotykać w gronie najlepszych przyjaciół, najlepszych znajomych.
Pamiętajcie o tym. I niekoniecznie musi być zawsze takie wyzwanie jak wczoraj, że 4-0 7, bo to za dużo było, zostało nam się pół.
Nie. Dokładnie. Najważniejsza jest przyjaźń. Nie, Marku?
Ja.
Tego wam życzymy serdecznie każdemu.
Jeszcze raz zdrowych, wesołych świąt.
Zdrowych, wesołych świąt. Mokrego dyngusa.
Tak, i Jacek Stanek, z Jacek Stanek, Stanek Jacek.
Ze stanekjacek.pl.
Nie, bo jak to było, bo Jacek Stanek to jest o odchudzaniu.
O odchudzaniu, tak?
Pamiętajcie, a jeść trzeba. I marekmarek.pl z Dobry
Z marekmarek.pl. Hej!
<laughs> Cześć.